Witaj. Zapraszam do Detroit. Jestem androidem. Posłużę ci za przewodniczkę i gospodynię. Zanim zaczniemy, spróbujmy zoptymalizować twoje nadchodzące doświadczenia. W systemie wykryto następujące ustawienia języka. Są prawidłowe?
Ym, cześć, witajcie, z tej strony Karlos Santiago, to jest Detroit Become Human i teraz, uwaga, teraz to, ym, teraz wam pokażę, jak najszybciej umiem się przywitać, bo niektórzy się pytali. Cześć, witajcie, z tej strony Karlos Santiago, to jest ponownie jakaś gra. Okej. Okay. I teraz, okej, wszystko jest tutaj, wielkość napisów, będą w nich średnie, będą łączone, bo... Tak!
Proszę, dostosuj ustawienia ekranu.
Zatwierdzam. Jasność. Tak. Zatwierdzić zmiany.
Dziękuję. Teraz wybierz swój profil.
Trudności. Aha. Chyba zagram na beztroskim, ale z takiego powodu, że ja wiem, na czym polega taki typ gry i nie wiem, czy ja sobie poradzę. Znaczy... A, bad ending w dwie sekundy. Więc ja, wo-, jeżeli chcecie zobaczyć lepszą część tej gry, to ja wolę zagrać na beztroskim, a jak będę zaczynać tę serię jeszcze...
Kiedy wyświetlany jest ten symbol, nie wyłączaj systemu.
Wyłączę.
Możesz rozpocząć przygodę z Detroit.
Wyłącz. Dobrze.
Pamiętaj, to nie jest tylko opowieść.
Jest.
To nasza przyszłość.
Nie, to opowieść. Okej, ym, kolejny filmik na PlayStation.
Negocjator na miejscu. Powtarzam, negocjator jest na miejscu.
Okej, więc zaczynamy. Teraz jest, wcielamy się ko- w Connora. Ja mogę patrzeć na rzeczy. Okej. Okej, więc fajnie. Więc wcielam się w androida Connora i mogę tutaj coś zobaczyć.
Błagam, uratuj moją córeczkę. Nie. Wysyłacie androida?
Proszę pani, musimy iść.
Nie możecie, nie możecie mi tego zrobić! Czemu, czemu nie wyślecie człowieka?
No! Twoje pozwolenie mam w dół.
Ten skurwiel tylko czeka, żeby zeskoczyć z dachu.
Okej, będę mi.
Chuj mnie to obchodzi. Moi ludzie ogarną to w sekundę. Dajcie
A znajdź kapitana Allena, tam jest.
rozkaz. Kurwa. Ja pierdolę, nie wierzę.
Kapitan Allen? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Strzela do wszystkiego, co się rusza. Już mi gnój zdjął dwóch moich ludzi. Możemy go rozwalić, ale stoi przy samej krawędzi. Jeśli zleci, to mała też.
Imię defekta, zachowanie defekta, wstrząs emocjonalny, kod. Imię defekta.
Jak on się nazywa?
Nie mam pojęcia. Albo co?
Potrzebuję informacji, żeby działać efektywnie.
Zachowanie defekta.
Obserwowano u niego wcześniej dziwne zachowania?
Słuchaj, liczy się tylko uratowanie dzieciaka. Więc albo ogarniesz tego jebanego androida, albo ja się za to wezmę.
Szanse, okej, liczy się każda sekunda, no to... Okej, zobaczmy, co się wydarzyło. O, o, o! Nadal nie lubię sterowania w takich grach. Nie lubię po prostu. Ale się przyzwyczaję. Analiza. Amunicja. Jeszcze raz chcę zobaczyć jaka. Wow.
Rekonstrukcja. O, że teraz mogę zobaczyć, że ktoś... I to było tutaj. Defekt zabrał broń ojca. O, to to jest fajne. Defekt to jest taki android, który czuje, że jest żywy. Z tego co rozumiem.
Do wszystkich, zostać na miejscu. Idzie negocjator.
Analizuj. Hmm. Tu jeszcze. Krwotok wewnętrzny. O, tutaj jeszcze coś jest. Jeszcze tutaj drugi. Rekonstrukcja. Ogólnie tam się Connor w tle rusza, jak widzicie. Okej, tutaj dostał. Czyli wcześniej siedział. Ojciec coś trzymał. Wygląda to jak tablet. Tam upadł. Weźmy. Weźmy. Nie wiem. Odblokuj.
Twoje zamówienie na Androida A P siedemset zostało zarejestrowane. CyberLife dziękuję za zakup.
Defekt miał zostać zastąpiony. No podobnie. Szanse powrotu.
Mamy rannego. Powtarzam, mamy rannego, potrzebna ewakuacja.
Spierniczam stąd, bo zaraz... To jest za głośno. Okej, tam jest pokój chyba tej dziewczynki.
Wszystko okej?
Słuchaj. Dziecko nie słyszało strzałów. Szanse powodzenia podwyższają się. Odtwórz. Ja miałem defekta, Daniel.
Udało ci się odblokować dialog i, lub akcję. Na pewno jest jeszcze jakaś inna informacja. Zbadaj. But dziecięcy. Zakładnik może być ranny.
Na co my czekamy?
Spójrz.
Powinniśmy go zdjąć i tyle.
Dobra, mam gościa na muszce.
Okej. O! Mogę jeszcze coś tutaj poanalizować.
Gotowość.
Ranny android, okej. Model defekta. A, czyli mogę podwyższyć szansę powodzenia, im więcej rzeczy znajdę. Rodzina miała zjeść obiad. Ale go nie zjadła, bo... No bo ojciec umarł. Szansa, że... Szansa... Okej, okej, ja tam idę, ja tam idę, bo on na tyle strzela, że ja seriously przydałoby się te słuchawki moje ściszyć, ale... Jak ja mogę? Mogę zmienić kątka? Iść na zewnątrz.
Gliniarz jeszcze żyje. Widziałem, jak rusza nogą.
Idę. Wow!
Odsuń się! Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie, nie!
Imię.
Witaj, Danielu!
Skąd?
Nazywam się Connor!
Skąd wiesz, jak mam na imię?
Dużo o tobie wiem! Chcę cię z tego wyplątać!
O nie. Podejdź powoli. Uspokój Daniela.
Nie zrobię ci krzywdy! Chcę porozmawiać i znaleźć jakieś wyjście!
Co? Nie chcę rozmawiać! Na to już za późno, słyszysz? Za późno!
Ty Emma.
Wiem, że ty i Emma byliście sobie bliscy. Uważasz, że cię zdradziła, ale ona nie zrobiła nic złego.
Okłamała mnie! Myślałem, że mnie kocha. Ale się myliłem. Jest dokładnie taka sama jak inni ludzie.
Danielu, nie!
Mieli zamiar cię zastąpić i to cię zdenerwowało. Tak było, prawda?
Myślałem, że jesteśmy rodziną. Że się liczę. Ale byłem tylko ich zabawką, którą się wyrzuca, jak się znudzi.
Słuchaj. Wiem, że to nie twoja wina. Emocje, które tobą targają, to tylko błędy oprogramowania.
Nie, to nie była moja wina. Nie chciałem tego. Kochałem ich. Słyszysz? Ale byłem dla nich niczym. Niewolnikiem od spełniania poleceń. Nie mogę już znieść tego hałasu! Każ swoim odwołać helikopter!
Zgódź się.
Proszę, zrobiłem jak chciałeś. Musisz mi zaufać, Danielu. Puść małą wolno, a obiecuję, że wszystko będzie dobrze.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wszyscy mają stąd zniknąć! A ja chcę samochód. Odjadę i wypuszczę małą za miastem.
Kompromis.
To niemożliwe, Danielu. Wypuść dziecko, a obiecuję, że nic ci się nie stanie.
Nie chcę umierać.
Nie umrzesz, Danielu, tylko porozmawiamy. Nic ci się nie stanie, masz moje słowo.
Tak! Szanse powodzenia.
Okej. Wierzę ci.
O. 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 O.
Okłamałeś mnie, Connor. Okłamałeś mnie.
O. Misja wykonana.
Oto schemat rozdziału. Wow, ile tutaj było opcji, jakie były możliwe, że ten... Że jakby się to zakończyło. Kontynuuj.
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje dziesięć tysięcy różnych potraw, zna ponad dwieście języków i dialektów.
Chodź, Zoe, idziemy.
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Wow!
Hmm.
Skarbie, wygląda świetnie.
Czyli teraz my ogólnie ten...
Tego nam właśnie trzeba.
Wykonuje w zasadzie wszystkie prace domowe.
Jesteśmy dopiero w sklepie jako Android, tak? O, dokładnie.
siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów z możliwością spłaty w czterdziestu ośmiu ratach. Potrafi zadbać o dosłownie każdy aspekt i część domu. Elewację, rury, ogród, elektrykę. W nocy włącza tryb monitoringu i wzywa odpowiednie służby.
To też Android.
W razie za mną złożymy zamówienie.
To też Android.
Przepraszam, w jakiej cenie jest tamten?
M P osiemset jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji. Proszę za mną, pokażę.
Odrobinę droższy i wiele funkcji. Gość działa mi na nerwy.
No i jest.
Nie mam zamiaru.
Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało?
<clears throat> Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem. Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
A X czterysta. Zarejestruj imię.
Kara.
Mam na imię Kara.
Dobrze. No to początek. Pięknej przygody. Okej, musiałem to popsuć takim głosem. Dlaczego ja zawsze tak psuć?
Mam nadzieję, że to się nagrywa. Jak się nie nagrywa, to się wkurzę. Mocno. Ale w sumie to nie będę tego sprawdzać, bo jak to spra- bo na konsoli jak nagrywa się, to jeśli się sprawdza, czy się nagrywa, to cóż, y, już się nie nagrywa wtedy. Więc, ym, więc nie można sprawdzić, czy się nagrywa. Można zobaczyć po, po tym, jak już się będzie chciał zgrać plik, czy w ogóle się nagrywało. Taki jest problem z nagrywaniem na konsoli. Ładny i długi wstęp. Czy może nie jest taki długi? O nie. Stracił pracę przez androidy. Czyli właśnie umarliśmy, bo potrącił go, potrącił nas samochód. Okej, gdybym myślał taką logiką, to słabo by było. Hmm.
Chcesz iść teraz do domu?
Tak, Alex. Chyba mam dość jak na jeden dzień.
Czekaj, ja, ja pomogę.
O, o, dziękuję.
O, coś tutaj mogę przeczytać. O, prze-, przeczytaj to. Zapauzujcie sobie i przeczytajcie każdą ze stron, bo ja mnie aż tak to nie interesuje. Pauzujcie sobie, bo ja to za szybko na sto procent robię. Ale teraz ym, w tym momencie skończę ten odcinek i po prostu następny zacznie się w tym samym momencie. Więc y, mówię do was, tak, do zobaczenia, pa i cześć.